Ale ja mam inne do pana pytania. Gdzie pan pracuje?
Jedna sprawa.
Nie, pytanie, gdzie pan pracuje?
Ale panie starosto, zaraz pan odpowie. Wszystko panu powiem, tylko jedno jest pytanie.
No to proszę.
Pan nie chciał przed chwilą podać panu Mroczkowi, czy pan jest członkiem takiej czy innej partii, bo to jest pana sprawa prywatna. A moja sprawą prywatną może być zatrudnienie.
No to dobrze, to okej, to...
Ale panie starosto, ale pan sam się myli w tym, co pan mówi.
Ale, ale proszę posłuchać mnie, proszę, teraz ja zadaję panu pytania.
Po pierwsze, po pierwsze, nie, właśnie, że nie.
Nie.
W tym punkcie ja otrzymałem głos, a pan miał zadać pytanie.
Jeżeli chodzi o to, gdzie pan pracuje, to nie jest, to nie jest prywatna pana kwestia. Byłaby kwe-, prywatną kwestią, gdyby pan faktycznie pracował na mieniu prywatnym. Pan pracuje w spółce Skarbu Państwa i sam pan to oświadczył w oświadczeniu majątkowym, że pracuje pan tak w grupach Azoty Polskie Konsorcjum Chemiczne. I to nie jest tak, że ja nie mogę zadać tego pytania, bo mieszkańcy Bochni powiatu bocheńskiego wprost mnie proszą, żeby zadać państwu, panu takie pytania. Więc pracuje pan w grupach Azoty Polskie Konsorcjum?
Panie starosto, robi pan tragikomedię z pytań.
Pracuje pan, czy pan nie pracuje? Pracuje pan, czy pan nie pracuje?
I ja, a ja, ja, ale panie starosto, chętnie odpowiem na to inne pytanie, tylko, tylko
Tak czy nie? Więc, więc, więc już od razu...
Ale to panie starosto, pan jest członkiem Platformy
zakończmy. Nie.
Więc, więc, więc teraz bardzo prosta, bardzo
Obywatelskiej czy nie? Bo mnie się też pytają członkowie Platformy Obywatelskiej, czy
Ale
prosta,
pan jest.
bardzo, ale jak...
bardzo prosta pan pozwoli, bo teraz ja jestem przy głosie. W związku z tym, że, że w związku z tym,
Ale właśnie problem jest tego, pani przewodnicząca, problem jest tego, że wniosek jest mój, zakończę zaraz i pan mi zada pytanie.
ale nie, proszę pana, ja mam, jestem w punkcie oświadczenia komunikaty.
Bo teraz nie jest pana czas. Ale ja nie skończyłem, panie starosto, jeszcze.
W związku z tym, że pan nie odpowiada na to pytanie, to ja państwu powiem tak.
Ale odpowiem chętnie, chętnie odpowiem.
Pracuje pan w grupie Azoty Polskie Konsorcjum Chemiczne. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim zarobił pan dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące sto dwadzieścia sześć przecinek dwadzieścia pięć groszy. Dochód z tytułu pełnienia funkcji członka Rady Nadzorczej Uzdrowisko Cieplice Spółka z o o Grupa P G U czterdzieści dwa tysiące siedemset dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt cztery. Dochód z tytułu pełnienia funkcji członka Rady Nadzorczej Spółka Usługi Górnicze Spółka z o o cztery tysiące siedemset trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt groszy. Łącznie pan zarobił w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trzysta dwadzieścia tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt dziewięć. Miesięcznie dwadzieścia sześć tysięcy siedemset piętnaście przecinek sześćdziesiąt cztery złote. Nie prywatnie pan to zarobił. Pracował pan w spółkach Skarbu Państwa.
Ale, ale pan zazdrości, czy o co chodzi?
W związku z tym muszę państwu powiedzieć, ponieważ mieszkańcy o to mnie proszą, żeby zapytać, jak może człowiek, który ma trzydzieści sześć lat, już w tym wieku zarobić taką niebagatelną kwotę? A jak jeszcze porównamy to oświadczenie majątkowe ostatnie do z roku dwa tysiące dwudziestego, to tak naprawdę pana zarobki wzrosły o dwieście czterdzieści osiem procent, czyli prawie trzykrotność. I każdy mieszkaniec, ten, który mnie prosi, Mówi tak, proszę zapytać pana Mariusza Zająca, w jaki sposób on otrzymał te stanowisko?
Proszę.
Czy był jakiś konkurs? Bo oni z chęcią by również chcieli uczestniczyć w takim konkursie i mając trzydzieści sześć lat tyle zarobić. Więc naprawdę niech pan zakończy uprawianie hucpy politycznej, którą pan rozpoczął miesiąc temu, bo im bardziej pan będzie to kontynuował, to ja mam jeszcze kolejne ciekawe tematy. Możemy je nawet dzisiaj upublicznić, tym bardziej, że złożyłem panu obietnicę miesiąc temu, że przygotuję się do kolejnej sesji i przygotowałem się. Zwykle się wywiązuję ze swoich obietnic. Chce pan dalej dyskutować? Chce pan dalej dyskutować?
Tak. Ja jeszcze nie skończyłem.
Dziękuję.